No siemanko, cześć, czołem, hej, dzień dobry, witajcie wszyscy! Z tej strony Maciek i zapraszam Was na mój pierwszy odcinek. W tym odcinku postanowiłem przedstawić Wam dziesięć najtrudniejszych nazwisk piłkarzy, oczywiście według mnie. Jak wiadomo, nazwiska wcale nie muszą być jakieś mega trudne, żeby nasi ukochani polscy komentatorzy mieli z nimi naprawdę ogromne problemy. Ale wyobraźcie sobie, co by było, gdyby musieli oni się zmierzyć z trudnymi, a nawet bardzo trudnymi nazwiskami. Mógłbym tak o tym mówić i mówić, ale co będę gadać? Przejdźmy do rzeczy. Zapraszam Was, żebyście sobie wygodnie usiedli, wzięli coś do picia i ruszamy z dziesięcioma najtrudniejszymi nazwiskami piłkarzy. Zanim zacznę z prezentacją dziesięciu nazwisk, z pewnością przyda mi się mała rozgrzewka języka, bo uwierzcie mi, jest sobie na czym właśnie połamać wspomniany język. Także na początek małe rozgrzeweczka. A, E, I, O, U, A, E, I, O, U, brum, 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 brum. Która kamera mnie bierze? Wiem, że ta. Ha, ha, ha. Wam oczywiście w tym momencie polecam zrobić to samo, bo mam nadzieję, że też spróbujecie razem ze mną łamać sobie język na nazwiskach tych piłkarzy. Okej. Myślę, że w trakcie będę się jeszcze rozgrzewał, ale możemy startować. Na początek oczywiście miejsce dziesiąte. Zacznę z piłkarzami, którzy są bardziej znani, ale ich nazwiska już niekoniecznie, bo na pewno nie jeden z nas miał problem właśnie z przedstawieniem tego piłkarza. I to zestawienie otwiera ormiański piłkarz, grający na co dzień jako pomocnik lub napastnik. Wcześniej występował w takich klubach jak między innymi Szachtar Donieck czy Borussia Dortmund. A dziś? A dziś możemy go oglądać, jak biega po angielskich boiskach w koszulce Manchesteru United i oczywiście reprezentuje też swoją drużynę narodową, czyli Armenię. Proszę Państwa, przed Wami Henrik Hamleti Mychitarian. Dla utrwalenia jeszcze raz Henrik Hamleti Mychitarian. Na miejscu dziewiątym dwudziestosiedmioletni Gabończyk, który na co dzień gra na pozycji napastnika w niemieckim klubie Borussii Dortmund i w tym sezonie ściga się on o miano najlepszego strzelca w Bundeslidze, oczywiście z naszym Lewandowskim. Wydaje mi się, że już raczej każdy z Was kojarzy, kim jest jegomość na dziewiątym miejscu, ale dla rozwiania wszelkich wątpliwości przedstawiam Wam miejsce dziewiąte należy do Pierre-Emerick Emiliano François Aubameyang.
Tak, tak, powtórzę jeszcze raz. Pierre-Emerick Emiliano François Aubameyang. Troszkę szybciej, nie ma problemu. Pierre-Emerick Emiliano François Aubameyang. Na miejscu ósmym brazylijski pomocnik, w którego domowej gablocie znajduje się ogromna masa trofeów indywidualnych, klubowych i reprezentacyjnych. W swojej długiej karierze grał w wielu klubach, a były to między innymi São Paulo, A C Milan czy Wielki Real Madryt. I co, domyślacie się już, o kim mówię? Jeżeli nie, przed Wami Ricardo Izecson dos Santos Leite, czyli Kaka. Ricardo Izecson dos Santos Leite, Kaka. Trzech piłkarzy, a dokładnie trzy nazwiska za nami. Można powiedzieć, że była to dopiero malutka rozgrzeweczka, a dopiero teraz zaczyna się prawdziwe łamanie języka. Na miejscu siódmym irański napastnik, który na co dzień biega po holenderskich boiskach w koszulce Heerenveen. Gra oczywiście też w reprezentacji swojego kraju. Dotychczas udało mu się wybiec na murawę w dwudziestu ośmiu spotkaniach, w których zdobył trzynaście bramek. Przedstawiam Wam miejsce siódme. Reza Ghoochannejhad. Reza Ghoochannejhad. Tak, tak, tak właśnie nazywa się ten pan. Powtórzmy jeszcze raz. Reza Ghoochannejhad. Na miejscu szóstym trzydziestodwuletni algierski bramkarz, który gra w swojej rodzimej lidze. Od dwa tysiące piątego roku jest podstawowym bramkarzem w swoim klubie. Niestety nigdy nie udało mu się zagrać poza granicami swojego kraju, także jego nazwisko nie jest znane szerszej publiczności, ale to jest właśnie okazja, żebym ja go Wam przedstawił. Na miejscu szóstym Mohamed Lamin Zemmamamamauce. Mohamed Lamin Zemmamamamauce. Od razu jak słyszę to nazwisko, to kojarzy mi się takie nagromadzenie literek M. Oczywiście kojarzy mi się z tym, jakby ktoś odpalał samochód. Zwróćcie uwagę. Zemmamamamauce. Zemmamamamauce.
Silnik został wprawiony w ruch.
Zemmamamamauce. I to jest właśnie miejsce szóste. Tak, tak, to już miejsce piąte. A na nim dwudziestodziewięcioletni gruziński napastnik, trzykrotny reprezentant Gruzji, na co dzień gra w lidze gruzińskiej i trzeba przyznać, że nagromadzenie spółgłosek w jego nazwisku jest naprawdę dosyć rzadko spotykane. Także co pozostaje mi więcej, przedstawić Wam miejsce piąte. Rati Cwinamzgwariszwili. Rati Cwinamzgwariszwili. Jeszcze raz. Rati Cwinamzgwariszwili. Rati Cwinamzgwariszwili. Rati Cwinamzgwariszwili. Rati Cwinamzgwariszwili. Rati Cwinamzgwariszwili.
I wielkimi krokami zbliżamy się do podium, ale wcześniej nie zapominajmy właśnie o miejscu czwartym, które należy do greckiego piłkarza. Tak, tak, w tym zestawieniu no nie mogłem pominąć greckiego piłkarza, który na co dzień gra w lidze greckiej, na prawej stronie obrony. No i cóż mogę więcej o nim powiedzieć? Przedstawię go Wam tak, jakby prawdopodobnie zrobili to Grecy, czyli Theodoras Papatzeniopoulos. Theodoras Papatzeniopoulos. Theodoras Papatzeniopoulos. Czy to nie brzmi wspaniale? Miejsce trzecie, czyli zaczynamy podium, a na nim madagaskarski piłkarz, obecnie ma trzydzieści sześć lat, ale niestety swoją karierę z piłką zakończył cztery lata temu, ale nie przeszkadza to i tak postanowiłem umieścić go w tym zestawieniu, ponieważ jego nazwisko też jest mega oryginalne. Przedstawiam Wam miejsce trzecie, Tain Randrinanamantro. Nie. Tain Randrinamantro. Tain Randrinanamatandro. Tak, tak, to już miejsce drugie, czyli coraz bliżej miejsca pierwszego. A na tym miejscu kolejny przedstawiciel Madagaskaru, dwudziestopięcioletni pomocnik, mierzący jedyne sto pięćdziesiąt osiem centymetrów, czyli mnie mniej więcej, no byłby dotąd, ważący pięćdziesiąt dwa kilo, na co dzień występuje w tajlandzkiej lidze. W dwa tysiące jedenastym występował też w reprezentacji Madagaskaru. No i co? Przedstawiam Wam miejsce drugie, czyli John Baggio Marshall Rakotonom Janamahary. Rakotonom Janamahary, John Baggio Marshall Rakotonom Janamahary. Jakby to powiedział znany i ceniony konferencjer Krzysztof Ibisz? Ladies and gentlemen, panie i panowie, chłopcy i dziewczęta, bracia i siostry, dziadkowie i babcie, przed wami miejsce pierwsze. Tak, tak, i dotarliśmy do miejsca pierwszego. A na nim trzydziestoczteroletni tajlandzki bramkarz, na co dzień gra w tajlandzkiej lidze, występuje również w reprezentacji Tajlandii. I co by można było powiedzieć? Nazwisko ma naprawdę nieźle zwariowane, ale równie zwariowane ma imię. Powiem krótko, totalna masakracja. Ale żebyście mi uwierzyli, na miejscu pierwszym Sintaweczej Hatairatanakul. Sintaweczej Hatairatanakul. I wyobraźcie sobie teraz taką sytuację. Polska, Tajlandia, Lewandowski i Sintaweczej Hatairatanakul. I co? Komentarz naszego jednego wspaniałego komentatora. Lewym skrzydłem biegnie Kamil Grosicki. Wrzutka do Lewandowskiego. Proszę Państwa, wybił się, główka, strzał i gol. Nie! Sintaweczej Hatairatanakul wybił tą piłkę. Co za parada bramkarza!
I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dziesięć najtrudniejszych nazwisk piłkarzy, oczywiście według mnie. Jestem też ciekaw, które nazwisko najbardziej Wam się spodobało, a może znacie jakieś trudniejsze nazwisko. Oczywiście piszcie to wszystko w komentarzach i zostawiajcie swoje opinie. Jeszcze na deser chciałem Wam przedstawić pana, który co prawda nie jest piłkarzem, ale jego imię i nazwisko jest naprawdę mega oryginalne. Najlepiej będzie, jak ten jegomość sam Wam się przedstawi.
So what is your name?
My name?
Yes, your name.
My name na Ovuvue Vuevue Enyetuenwevue Ugbemugwem Osas.
Pardon? Come again.
Ovuvue Vuevue Onyetuenwevue Ugbemugwem Osas.
Nie no, gość naprawdę wymiata. Nie wiem jak w Was, ale mnie za każdym razem rozkłada na łopatki. I to już jest koniec. Niestety, wszystko co dobre kiedyś się kończy, ten odcinek też dobiega końca. Aha, no pff, zapomniałbym. Hola, hola, nie odchodźcie jeszcze. Proszę, proszę, proszę. Jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, a mam nadzieję, że tak było, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, żebyście mogli na bieżąco oglądać najnowsze filmiki. A już niedługo kolejne odcinki. A na jaki temat? Hmm... Obserwujcie mój kanał i przekonajcie się sami. Do zobaczenia!